Powodzenia wszystkim, co kupili tę grę. Będziecie mieli dużo zabawy z wyciskaniem elementów. Właśnie tą rasą grałem wersję prototypową. Armia Sentinels, Kampfgruppe, Fireborn, Władcy Utraconych Mórz oraz dodatek Nowe Lądy. Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z cyklu Cudeńka ze Wspieraczek. A dzisiaj gra Tsukuyumi w polskiej wersji językowej od wydawnictwa What the Frog. Na kampanii wspieraczkowej udało się zebrać sześćdziesiąt tysięcy złotych. W tym filmie pokażę wam najbogatszą wersję Abyssal, gdzie poza pudłem podstawowym jest tyle kontentu, że mam nadzieję, że wszystko zmieści się do pudła. A jeszcze przy okazji ta wersja wspieraczkowa jest limitowana, gdzie mamy w środku dodatkową frakcję Dark Crusade. A ponadto woreczki pomagające w segregowaniu armii, pełno dodatkowych podstawek, dodatkowe bonusy dla wspierających, dodatek dla piątego gracza, tylko to jest taki myk, że jest to zestaw podwójny, czyli łącznie możemy grać aż w sześć osób. Armia Sentinels, Kampfgruppe, Fireborn, Władcy Utraconych Mórz oraz dodatek Nowe Lądy. Także nie wiem, ile ten film będzie trwał, także zapnijcie pasy, krótkie intro i zaczynamy. Wieko pudła wygląda bardzo schludnie, podoba mi się taki minimalizm. Tsukuyumi Full Moon Down to gra strategiczna, w której ograniczono do minimum elementy losowości, rzucając tym samym wyzwanie taktycznym zdolnościom graczy. Wybierz jedną z asymetrycznych frakcji, podbijaj terytoria i walcz o ich utrzymanie. Realizuj swoje cele i misje wprowadzane do gry przez przeciwników. Jest to gra od dwóch do czterech, a już wiecie, że ten egzemplarz jest do sześciu graczy, od dwunastego roku życia, a rozgrywka trwa około stu osiemdziesięciu minut przy czterech graczach. W środku jeszcze mamy cztery komiksy. Zapowiada się naprawdę dobrze. Jak widzicie, w środku jest sporo miejsca na dodatkowe armie, także moje obawy już nie mają racji bytu. Widzimy sporo podstawek, od groma, woreczki strunowe wraz z kartami, to będzie na końcu, planszetki frakcji Dark Crusade, z tyłu opisane niektóre jednostki, cybersamuraje, nomadzi, I Dzika Banda, właśnie tą rasą grałem wersję prototypową, coś a la Zergowie ze StarCrafta. Tak wygląda na troszeczkę przycięte logo. Pytanie, czy tak to ma być? Czy to jest zabieg celowy, czy nie? Żarłoczny rój. Karty ze skrótem zasad. Jak wygląda runda oraz za co dostajemy punkty zwycięstwa. A z drugiej strony typy obszarów, żetony, znaczniki, cechy obszarów oraz cechy jednostek. Kodeks plus komiks. I to są takie smaczki, za które właśnie uwielbiam gry ze wspieraczek. Mowa tutaj o komiksie. Instrukcja sporych rozmiarów, dużo tekstu, opisana każda frakcja, dodatkowe smaczki, aby wczuć się w klimat oraz komiks. Instrukcja główna. Na końcu instrukcji mamy indeks, gdzie konkretne słowa kluczowe odnoszą nas do stron w instrukcji, także szybko możemy znaleźć rozwiązanie na nasze problemy. A cała instrukcja to dwadzieścia cztery strony. Opisana dodatkowa rasa Dark Crusade, Rycerze Przeklęci, tor inicjatywy, piękny duży kafel księżyca. Grubość kartonu akurat jest standardowa, nic nadzwyczajnego. I cała masa żetonów. Polska edycja nie ma figurek plastikowych, za to pełno standesów. Oczywiście takie wykonanie ma swoich zwolenników, jak i przeciwników. Na pewno plusem jest to, że dzięki takiemu standesowi możemy szybko odczytać statystyki danego wroga. Cyberoid, Dzikun, to już troszeczkę większy siewca i jeszcze z niebieskich porucznik. Jakiś liścik, oj, erata się znalazła. Mamy drobne poprawki w instrukcji.
Znacznik blokady. Takie mniejsze trójkąty w kolorze frakcji to znaczniki terytoriów. Znaczniki min. Znaczniki jaj. Znacznik zatrzymania. Znacznik terra modyfikacji. Ten spełnia również taką samą funkcję. I kolejne żetony. I kolejne. Frakcja Dark Crusade. Samael. I największy z nich to Grendel. Dwustronne kafle obszarów. To jest akurat baza nomadów. Baza dziczyzny. Kurczę, już nie pamiętam angielskiej nazwy, ale była taka dosyć zabawna. Kafel punktacji. Otomo Core. Baza cybersamurajów. Oraz gniazdo. Takie jeszcze obszary. Tunele. Znacznik cybersamurajów Kaneda. Żetony nawigacji. Jeden ze znaczników cech terenu.
Kolejny, tym razem radioaktywny. Znacznik okopów. Dobrnęliśmy do końca pudła. Karty będą za chwilę. Jak widzicie, nie ma żadnego insertu, który tak naprawdę nie jest potrzebny, ponieważ wszystkie armie będziemy trzymać w woreczkach, a kafle mogą sobie leżeć luzem. Przechodzimy do kart. Karty akcji. A mamy takie akcje do wyboru jak dobierz jedną kartę wydarzeń, zagraj jedną kartę wydarzeń, wykorzystaj jeden punkt produkcji, każda jednostka może wykonać jeden ruch albo wykonaj jedną akcję walki. Karty wydarzeń frakcji, wydarzenia frakcji Dark Crusade, karty walki, podbój Oni, mistrz marionetek, anihilacja, przejęcie, powrót z piekieł oraz nuklearne serce. Pełno kolejnych kart akcji, rozlokowanie, kampania, uzupełnienie, posiłki, zwiat, teraz albo nigdy, czy też nowe lądy. Karty wydarzeń, takie jak ruchy tektoniczne, splugawieni, gniew planety, naprzód marsz, zmiana pozycji, czerwony październik oraz nawałnica. Karty zwycięstwa. Możemy zdobyć dodatkowe punkty, na przykład na koniec gry posiadaj na planszy co najmniej osiem mrów, a będziesz pracowity jak mrówka. Każda frakcja oczywiście ma swoje karty wydarzeń frakcji oraz misje, karty samurajów, geotagowanie, anihilacja, namiar laserowy, duplikat, analiza walki, mamo patrz ja ryję, potop prosiąt, czy też zamatule. Odstrzał, zajmij pozycję, tajna operacja, przeładuj, bieg terenowy. Karty łącze, Tetsuo laser orbitalny, Kaneda blokada orbitalna, Akira atak rakietowy, Amaterasu A I, Tenno Sub A I, Shogun Sub, Duch, Samuraj, Bushido oraz wywiad. Musicie przyznać, że jest trochę wypstrykiwania. Przejdźmy teraz do dodatków. Woreczki na armię, Bardzo porządne, wyglądają na trwałe, mocne, grafika bardzo dobrze wprasowana, nie da się jej łatwo usunąć. Super sprawa takie woreczki. Kupiłem również takie do Inis, aby schować tam swoje armie i nie żałuję ani złotówki wydanej na taki woreczek. Drodzy wspierający, dziękujemy za wsparcie i cierpliwość. Jesteśmy pewni, że gra, którą właśnie otrzymaliście, dostarczy wam niesamowitych emocji i wielu niezapomnianych rozgrywek. Mamy tutaj dodatkowe karty celów, dodatkowe planszetki frakcji, no i to by było na tyle. Nowe cele zwiększające regrywalność zawsze dobry dodatek. Dodatkowe cele zwiększające regrywalność to zawsze dobry dodatek. Pożywka dla roju, przeznaczenie, dominacja, święty rytuał, lot na księżyc oraz demoniczny przykład. Czyli każda frakcja dostaje po jednym dodatkowym celu. Dodatkowe planszetki oraz dwie wlepy. Dzięki temu, co trzymam w dłoniach, będziemy mogli grać na pięciu oraz sześciu graczy. A mamy tutaj oczywiście więcej żetonów, dodatkowy skrót zasad, kolejne kafle i żetony oraz jak rozłożyć naszą mapę na sześciu oraz pięciu graczy. Przegapiłem jeszcze jeden woreczek. I to, co tygryski lubią najbardziej, dodatkowa armia. Do gry dołącza armia Sentinels, wieczni obrońcy. Planszetki są bardzo cieniutkie. Karty walki, honorowa śmierć, anihilacja, atak z zaskoczenia, oswobodzenie oraz rytualna walka. Armia Władcy Utraconych Mórz.
Mamy wydarzenia frakcji, karty zwycięstwa oraz oczywiście karty walki. Mistrz żywiołów, anihilacja, przejęcie, waleń Halla, miejsce spokoju, siłowa relokacja, migracja, totalna relokacja, wyciszenie oraz wola natury. Opis frakcji oraz oczywiście kafle. A skoro to są potwory waleniopodobne, to kafle są naprawdę spore. Armia Fireborn. Powrót Władców Nieba. Mamy tutaj armię opartą na smokach. Wizualnie na razie chyba najbardziej mi się podoba. Oraz oczywiście jest to mój kolor, pomarańczowy. Wydarzenia frakcji, karty zwycięstwa oraz karty walki. Fala zniszczenia, nagły wzrost, ciężki i zwinny, drapieżnik alfa oraz niezła sztuczka. Oraz niezła sztuczka. Karty walki, daj przykład. Anihilacja, przejęcie, spustoszenie oraz pogrom. I ostatnia frakcja, Kampfgruppe null drei, pogromcy smoków. Mamy tutaj dwie ulotki informacyjne, czyli pewnie jedna to jest errata. Nie będę tego teraz porównywał. Ale skoro to są pogromcy smoków, a mi się tutaj smoki najbardziej podobają, oczywiście mowa o wizualnym aspekcie, no to z automatu tej rasy nie lubię. Dozbrojenie, wielkie polowanie, odkażanie, uświęcony cel oraz taktyka. A z kart walki święta misja, anihilacja, przejęcie, strzał snajperski, pościg, krucjata oraz Ragnarok. I ostatni dodatek, Nowe Lądy. Jest armia Oni, armia Tsukuyumi.
Karty wydarzeń, zabójczy szlam, siarczany gejzer, roztopy, do władzy, osuwisko, żywioły, magma, nowy krajobraz, zapadnięcie terenu oraz smocza krew. Karty misji Oni, przez wiedzę, ich księżyc oraz zaproszenie. I na końcu karty mocy Oni, zwinność, w pełni sił, potworna obrona, nowa siła, nowe wstąpienie oraz zemsta. No nie powiem, trochę tego było, dobrnęliśmy do końca. Powodzenia wszystkim, co kupili tę grę. Będziecie mieli dużo zabawy z wyciskaniem elementów oraz z wciskaniem kartoników w podstawki. Ale rzeczywiście trzeba przyznać, że jest to wydanie na bogato, bardzo dużo armii, na sześciu graczy, sporo dodatkowych elementów. Jedyne, co się tak rzuca w oczy, to to, że planszetki graczy powinny być troszeczkę grubsze. Także ja bym od razu zalaminował. Jak widzicie, nagrywam to jeszcze wszystko na wielkiej macie, która również była do nabycia w kampanii, sto na osiemdziesiąt centymetrów. Pod spodem mamy gumę, dzięki temu nic się nie będzie przesuwać. W dodatku jest dosyć gruba, a całość wygląda po prostu bardzo schludnie. Także to już wszystko, wielkie dzięki za oglądanie. Napiszcie w komentarzach, czy jesteście szczęśliwymi posiadaczami tej gry oraz jak długo porządkowaliście całą zawartość. Jeżeli chcecie więcej materiałów takich jak ten, pamiętajcie o polubieniu oraz subskrypcji. Wszystkie niezbędne linki odnośnie kanału macie w opisie tego filmu. Wielkie dzięki za oglądanie i do następnego.